Witajcie, moi drodzy. Jak widzieliście, podłączenie było fajne, przygotowane typowo pod odpływ niestety, ale zobaczcie, nie narzekając dużo, rozebrałem wszystko. Dobrze, że to było krótkie przyłącze, także rozkułem. Miałem możliwość, bo tu był trójnik, po prostu zmienienia w tamtą stronę. Wsadziłem tu trójnik i udało mi się ten odpływ właśnie typu taki slim, tu będzie czarny, zamontować. A to odstawione jest, jak widzicie, 11 cm, bo już Wam pokażę, o co chodzi. Tu jest, jak zobaczycie, na całą szerokość, tu jest na całą szerokość jest kabina. Przykleiłem sobie wstępnie płyteczkę do ściany, mniej więcej jak ma być, i od tego do końca odpływu z tamtej strony mam tolerancję od 118,5 do 120 i po prostu to reszta jest zabudowa w tą stronę z LEDem i tu na środku gdzieś półeczka będzie, to zobaczycie. Także po prostu usztywniam, zalewam to tutaj, zalewam całość. Tu listwa krawędziowa czarna będzie. Na temat listwy i odpływu to parę słów opowiem u siebie, o co chodzi, jak jest mało miejsca, jak jest wysoko wyjście zrobione przez hydraulika. Niekiedy tak wychodzi, bo na przykład coś tam spadek albo daleko trzeba iść do odpływu i żeby uzyskać spadek jest dosyć wysoko lub przygotowane było pod wannę, czyli nikt się nie przejmował tym, a my chcemy odpływ. I na co zwrócić uwagę, to Wam zaraz powiem. Taki odpływ jest u mnie dostępny, to jest akurat 90. Ale gdziekolwiek nie byłby kupiony, popatrzcie, to jest w tym momencie siedzi góra waszej wylewki. To jest, tak się mierzy. Ten rand to jest góra waszej wylewki. Ustawiając odpływ, ta wysokość to jest wasz spadek. I popatrzcie, teraz zakładając, że tu nachodzi jeszcze rura na górę, to popatrzcie, wystarczy, że powiedzmy, że tu jest, zakładając tyle, 2, 2,5 cm, 2 cm.
Jeśli rura będzie niżej poziomu wylewki, tego typu odpływ jesteście w stanie już zamontować. I na przykład ten odpływ odtąd, czyli od zera do góry, ma 7,8,5 cm, czyli praktycznie tak cienką wylewkę jak macie, możecie to też zrobić. Zakładam, że tak bardzo się rzadko zdarza, ale czasami przy jakichś dziwnych przeróbkach, czy też w blokach, gdzie nie zawsze było tam styropianu, wystarczy wykuć ten kawałek na syfon i jest wszystko ok. No i teraz popatrzcie, tu mam akurat listwę krawędziową lewą i tak jak zobaczycie na końcu filmu, tak ma być zamontowane. Ta listwa jest 120, ale spokojnie można ją tak samo zamontować przy 140, jeśli zamierzacie zrobić kabinę, czy też samą szybę, bo na 20 cm, wierzcie mi, płytka ucieka jakiś milimetr, dwa, spokojnie silikon wystarczy. Tak samo przy 90, bo czasami jest tak, że tu macie zerowy spadek, tu jest, a tu jest powiedzmy tam centymetr. Jak robicie mniejszy spadek, to ścinacie z tej strony, a jak macie większy spadek, ścinacie tą listwę z tej strony i tak samo do 90 spokojnie, spokojnie pasuje. A tak to po prostu zabudowa. Zalewam tutaj spadek, hydro, no i jedziemy z płyteczkami.
Jak widzieliście w kilku ujęciach, prace trwają. Zaraz Wam pokażę, co udało mi się zrobić. Piąteczek, piątunio. Położyłem podłogę. Zobaczcie. Oczywiście blacik mam zrobiony. Taka sama metoda jak i u góry. Jak ktoś jest zainteresowany, link w opisie filmu, jak ten blat zrobiłem. Znaczy się zamontowałem. Wczoraj sobie na tym tutaj małym kawałeczku rzuciłem hydro, płyteczki położyłem, dlatego żebym w poniedziałek po prostu miał tutaj front robót. I zobaczcie, tutaj odpływ zrobiony. Taka tam płyteczka będzie tylko na stojąco. Wsadziłem ją dlatego, żebym tam w rogu, zobaczcie, zaraz wejdziemy tu może mieć tu odpowiedni dystans. Jest wszystko tak jak trzeba. Tu jest czarna listwa, zobaczcie, tylko jest na razie zabezpieczona jeszcze. Czarna listwa, czarny odpływ. Wszystkie czarne dodatki będą. Tak samo bateria będzie czarna. Także jak przyjadę tutaj w poniedziałek, kładę tutaj hydro w odpływie na całości tutaj. Tu za mną, jak widzicie, już hydro jest położone, jak mi zostawało, jak robiłem górną łazienkę, to po prostu nie wyrzucałem, tylko naciągłem. Także tutaj tylko bandaż, hydro i jedziemy z koksem. A tak jak widzieliście tutaj, tu mam front robót otwarty, tam stelaż. To na bieżąco Wam pokażę mniej więcej, jak to będzie wyglądało. Czyli tu będzie jak gdyby dwa kolory płytek, szarość taka jak podłoga i ta, powiedzmy, jak to nazwać, niebieska płytka, trudno to nazwać niebieskie, coś takiego, tylko to jest brudne. I tak samo tu pójdą takie dwie duże 120, znaczy będę obcinał w tym samym kolorze na ten właśnie stelaż. Reszta tam jest malowana i półeczka. Także z takiego krótkiego etapu to tyle. Na temat odpływu mniej więcej wyjaśniłem wam też kilka zagadnień. Jakieś pytania oczywiście zawsze chętnie odpowiem. To tyle. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Oczywiście łapeczkę, jeśli materiał się podobał. No i jak coś Wam jest potrzebne, zapraszam też do mojego sklepu. Jak czegoś nie wiecie, służę pomocą. Po prostu ja się też nie urodziłem wszechwiedzący. Znaczna część kupujących, widzę, wie, o co chodzi, ale jeśli ktoś tam nie jest, ma wątpliwości, jak najbardziej, czy telefon, czy SMS-a, czy maila, staram się, będę się starał bynajmniej odpowiedzieć. To tyle. Cześć.